Cześć, witam was wszystkie, wszystkich na ósmej części Outlasta, gdzie skończyliśmy w fajnym laboratorium, poznaliśmy fajnego dziadka i który rozkazał nam zabić Billy'ego. Więc idziemy na łowy zabić Billy. Aha, aha, aha. Cześć dziadek. M P cztery, co to, to. Dobra, tak jak mówiłem, trzeba znaleźć Billy'ego w głównym laboratorium, te. Tu, tu mamy też otwarte. Hello, Billy. Billy. Cześć. Jesteś może Billy? Nie. Szkoda. Wielka szkoda. Mam ochotę na kolę. To se kurwa kupię. Nie działa automat, zajebiście. Super, ekstra, fajnie. Billy. Kurwa. Gdzie by tu można iść? Halo. Halo. Billy. Kurwa, Billy. Damn. Aaaa! Billy mnie goni! Billy, Billy, kurwa. Billy, shit. Billy, proszę cię. Billy. God damn it. Billy! No! Damn. God damn it. Ech, ha, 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 ha. Ogólnie nie. Okej, okej. Wszystko będzie git. Kurwa.
Billy! Damn it! Nie. Fuck. Shit. Dobra, kurwa, szybka, długa. Długa, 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 Rysiek, długa, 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 długa. No, nadaje się, gdzie tu spierdolić, gdzie tu spierdolić, gdzie tu spierdolić, może tu? Tak, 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 genialnie spierdolić. Spierdalaj, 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 nie patrz się za siebie, bo to... Ten duszek Billy jest niemiły zbytnio. Uhuhuhuhuhuhu. Udało się? O! A, on został tam. Dobra. Dokumenty? To dla was, kochani. Proszę, zobaczcie się. Proszę bardzo. Mhm. No. Tylko kurwa, co teraz? Bo ja się trochę tego ducha boję. On jest trochę niebezpieczny. Wow. Wow. O kurwa. Czy wy to widzicie, co ja? Ducha mam nadzieję, że tu nie ma. A, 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 a. Otwarte? Jak miło. Lubię takich ludzi. A jest tu... Uuu! Uhuhu. Jak miło. Przyda się. Aha, aha. Dobra. Włącz aparaturę przy, przy, przy podtrzymują, podtrzymującą życie. Ała. Czy to może... Duszek? A nie, to czym... To siema, Maciek. Hej. What's up, man? Kurwa, ładnie to porobili. Czy to tu? Energizer! Pięknie. Tu zamknięte. Kurwa, muzyka. Ale ducha nie widzę. Billy Chai. Aparaturę mam wyłączyć, hech. Dobra, kurwa. Niech ci będzie. To idę tu. Co tu będzie się działo? Hello?
Hello? Wpisywanie. O nie. Tu pewnie gdzieś będzie duch. Życie. Albo kurwa inne jakieś gówna, co mnie będą gonić. Od wielkiego B zajebał, to jest jeszcze bardziej niebezpieczny. Cześć, cześć, cześć. Przejebane, podtrzymujące życie. Cześć, hej. Dokumenty. Proszę bardzo, proszę bardzo, miłego czytania. No, to jedziemy dalej. Jest tu coś jeszcze dla mnie? Hmm? Hmm? Jakaś bateria? Nie ma. Coffee. Wszystko. To się przydało się napić takiego teraz. Po takiej ucieczce duchu. No dobra, wyjebane, idziemy dalej. A, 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 a. Co my tutaj mamy? Aparatura podtrzymująca życie. No to trudno. No. No i pięknie. Odepnie w takim do podglądu. Wszystko jest fajnie. Czekaj, to... Billy! Shit! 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 Fuck! Billy znowu mnie gonił. Kurwa, co za uparty duszek. God damn it! Długa! Długa! Gdzie kurwa teraz? Fuck, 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 fuck. O, otwarte. To, to jedziemy tutaj. Go, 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 go. Jedź, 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 jedź. Kurwa. Jezu, ten duch mi... Kurwa, goni mnie cały czas. Shit. Ile jest tych schodów? Kurwa, to się kończy? What, kurwa? No! O! Wszystko. Kurwa, no jest ciemno też. No! Goni mnie debil. Shit, szybko!
Papa. Uciekłem. Nice. Very good, very good. Very good, very good. Aha, aha. Tylko co teraz? Co? Goddammit. No trudno, tak. To do boju. Co, nie goni mnie? Nawet miło. O, dokumenty. Proszę bardzo. Proszę bardzo, idziemy dalej. Jak chuj się ten duch mnie nie goni. Mm, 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 mm. A, bo on kurwa tu był. God damn it. Tu nie ma go? Wszystko. Go! Si, co się stało? Wow! Kurwa! Si, dorwał mnie. Oh, what the fuck, bitch, co tu się dzieje, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Długa, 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 długa. Długa, kurwa, rysie. Co coś mam zrobić? Wyłączyłem? Kurwa, co tu się dzieje? Duch! Si! Ała. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Aaaa! Billy, kurwa, proszę cię. Nie, zostaw mnie! Ała. Kurwa.
Kurwa. Billy. God damn it. Ucieknij. Shit. Chuj, to uciekamy. Ale którędy? Jak on kuleje. Wow, fuck. Oh, fuck. Dawaj, gościu, już tak blisko jesteśmy ucieczki. Nie ma zabawy, nie ma zabawy. Dawaj. Nie możesz się poddać już. Nie możesz się poddać. Jedziemy. Au. Kurwa. Co? Nie, nie, nie umieraj. Idziemy, idziemy, idziemy. Kurwa, jak umrzesz, to się zdenerwuję, stary. Za daleko, kurwa, doszliśmy. Dawaj. Dawaj. Ej, ja chyba umieram. Ja nie chcę. Ludzie, guys, proszę was. Proszę was. To już końcówka. Kurwa, słyszę ducha. A nie, mi się to... Ja mówię, kurwa, tej gry, wiecie. I w ogóle, au. Dawaj, dawaj, jesteśmy już tak blisko. Ej, wszystko git. Ej, co wy kurwa robicie? Dojebaliście, że mnie zabijacie. Eee! Co? Ja stałem się Billim. Jak chuj się zginąłem? Kurwa, to za pierdolona gra. To co, ja tyle spierdalałem przed pierdolonymi mobami, żeby zginąć? Nie no, kurwa, teraz to mnie wkurwili wszyscy, nie? Zginąłem. Ja pierdolę, to jest zjebana gra. Uff. Ale jeden plus. Udało się przejść. Przede wszystkim. Szczerze mówiąc, nie myślałem, że ją skończę, bo się kurwa w chuj nią bałem grać, ale na szczęście to koniec. Dzięki wszystkim, którzy byli ze mną i oglądali wszystkie części Outlasta, mojego pierwszy, mojej pierwszej gry.
Yy, jak chcecie, żebym nagrał jakąś inną grę, to będę tak zacznę zagrać z dwa, trzy, cztery dni, nie wiem. Yy, to napiszcie w komentarzu. Mm, ja to wezmę pod uwagę, jakie chcecie gry, to spróbuję pokombinować. A jak nie napiszecie, to sam wy-, wybiorę i wyjebane, proste, nie? Kurwa, zginąłem, to mnie boli. Ja pierdolę. No, jednak, co jak co, można przyznać, Outlast dobra giereczka. Można się fuj przestraszyć, gdzie się gra na słuchawkach, kurwa. I, a. Och, były momenty, że ja prawie zawału serca <laughs> dostawałem. A, dobra. Dzięki wielkie za, jeszcze raz za obejrzenie. I pozdrawiam, czekajcie do nas-, do, do następnej, następnej wybranej gry przeze mnie. Nie zapomnijcie napisać w komentarzu, jaką chcecie grę. Siema i pozdrawiam wszystkich. R Y S I U. A, jeszcze jedno. Zbliżają się święta. Już za niedługo, za dwa, trzy dni. Więc życzę wszystkim dookoła, wszystkim tu oglądającym wesołych świąt. Siema.